Hejka kochani! W dzisiejszym odcinku nagrywam historyjkę z Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i możemy zaczynać. Ciekawi was pewnie, o czym będzie ta historyjka. No to zapraszam do oglądania. Dobra, więc tak, szybko zabieram zwierzątka i już lecimy. Mam tutaj popakowane różne rzeczy na razie i trzeba wpakować zwierzęta. Okej, no możemy wziąć tą piłeczkę i wszystko sobie, czy wszystko mam? Jak mam, no to lecimy. Jadę teraz do domu moich rodziców, tam gdzie kiedyś mieszkałam, bo stamtąd będziemy jechać już do miejsca naszych wakacji. I właśnie stamtąd jedziemy do miejsca naszych wakacji. Mam nadzieję, że moja rodzina jest już spakowana, bo jak nie, to czas im to zajmie, a ja nie chcę czekać. Okej, dobra. Dobra, gdzie jest ta moja rodzina? No, dlaczego? No nie no. Dlaczego to mi się wpakowało, bo zaraz to wyrzucę normalnie. Ja nie mogę, nienawidzę. Dobra. Okej, dobra, tutaj już są. Mamo, tato, jestem! O, już przyjechała. Jestem. A, dobrze, dobrze, to czekajcie, już wyruszamy. Dzieci, chodźcie. Dobrze, dobrze, tak. Szybko, tak. Tutaj to dziewczynki wezmą zwierzęta. Okej. Ten kosz trzeba tu wyrzucić. Bo dziewczyny wezmą zwierzęta. No tak, wózka bierzemy nasze koty. Dobra, tutaj tak. Czy to wezmę? Ja biorę to jeszcze małe i do tego ja wezmę małego. Dobra, to dobra, to dziewczyny zaraz przyjadą, w sensie powinny przyjechać. Mówiliśmy im, że mają już się pakować. Mam nadzieję, że są spakowane, w sensie przyniosę tutaj wszystkie rzeczy, ale jeszcze jakieś bagaże podręczne. A, dobra, chyba rodzice mnie wołali. Ale dobra, idę szybko po dziewczyny i wtedy szybko już jedziemy, bo one zawsze tak długo, długo tam siedzą w tym swoim pokoju, no. Zawsze, zawsze są ostatnie do wyjścia. No ja nie wiem, co z nimi jest, naprawdę nie mam pojęcia. Dziewczyny, jedziemy już, no. No co, naprawdę już jedziemy? No tak, wy nie wiecie o tym. No dobra, no to chodźmy, no. No właśnie, dziewczyny, no. Macie wziąć psa i jedna z was bierze kota, a druga z was bierze psa, bo są w wózkach i musicie wziąć. No dobrze, dobrze.
W końcu nasze słodkie zwierzątka. No właśnie, no właśnie, więc musicie je wziąć. Mama, ja chcę do wózka, bo ja nie chcę męczyć nóg swoich. Dobrze, dobrze, usiądź do wózka. Ale mama, daj mi wejść. No dobrze. Okay. Dobra, dziewczyny, bierzcie zwierzątka i jedziemy. Dobra. Wszyscy gotowi? Wszystko mamy? Tak, no dobra. No to jedziemy. A gdzie jedziemy na wakacje? A gdzie jedziemy na wakacje? No zaraz zobaczysz. No dobra, a będzie tam fajnie? No, mi się wydaje, że tak. Ale naprawdę, no, będzie bardzo, bardzo fajnie. Uuu, to fajnie. Dobrze, jesteśmy. No to jesteśmy, wchodzimy, bo... A sprawdziłaś, czy można z zwierzętami? Tak, to tak sprawdzałam już. Dzień dobry, dzień dobry. Czy Państwo chcą wynająć pokój? I tak, chcielibyśmy wynająć <clears throat> pokoje. Dobrze, widzę, że jest tutaj dużo was. To ja was poproszę na górę, tam na drugim piętrze i w prawo. Dobrze, dziękujemy bardzo. Z zwierzętami można? Tak, nie ma żadnego problemu ze zwierzętami, tylko wiadomo, trzeba zachować różne tam środki czystości. Tak, dziękujemy. Okay, mamo, dlaczego nie ma nic jeszcze na ten, gdzie jest bufet jedzenia? No bo bufet zabierają po prostu i jakby jest wystawiany. A, czyli można siedzieć? Tak, dobrze. To chodźmy dalej, chodźmy do naszego... Okej, tu się zaczyna nasz apartament, okej, czyli to pewnie mamy rodziców. Tak, tu jest nasze. O, tu jest dziewczyny wasze. O, to ja pójdę dalej. Tu jest łazienka i... O, okej, dobra. To zaraz trzeba dobra. Czy... A gdzie ja śpię z dziewczynami? Okej. Dobrze, zaraz się trzeba rozpakować, dobrze. Połóżmy te koty i psy na łóżka. Połóżmy tutaj, odłóżmy te wózki dla zwierząt. A co my robimy? No na razie siedzimy, bo musimy spakować rzeczy. Dobrze. Okej, dobra, to ja tak. Usadzę sobie na razie zwierzątka. Niech sobie usiądą. Tutaj jakieś rzeczy i poduszka. Okej, dobra. Teraz tak, to na razie tu odstawię. Muszę zapakować moją... To. Okej, to tak, to będzie... Tablet będzie tutaj. Zegarek będzie tu, to będzie aparat. Pieniądze będą tutaj. Okej, to będzie moja karta. Mój długopis i mój notatnik tutaj. Gdzie mój telefon i tu jakieś picie, to sobie tu położę. Okej, i tu mam moje torby wszystkie. Ale tego się nie dostaję, dobra. Okej, to będzie tak. O, zapalę sobie. To się rzecz powietrza bardzo ładnie pachnie. Dobrze. Tak, to odłożę piżamę.
Okej, wiem, że jesteśmy tu chyba na tydzień, więc trochę tu będziemy. Jak nie, chyba nawet nie wiem, to nawet nie na 10 dni, więc trochę pewnie tu będziemy, dlatego mamy też dobra. Zostawię na razie zwierzaczki i ten, i tam. Dobra, pomóc wam się rozpakować? Nie, nie potrzebujemy. A dobra, okej. Dobra, to ja sobie w sumie na razie odpocznę. Okej, dobra, to teraz my się musimy rozpakować. Dobrze, macie tutaj wszystkie wasze rzeczy. Dobrze, dziękujemy, to to. Dobra, odłóżmy na razie tu ten plecak i teraz tak, rzeczy. To pierwsza walizka. Okej, tu jest też nasza, bo tu są też rodziców walizki, więc trzeba im po prostu oddać. I tu pewnie będzie, to okej, to jest taty. I tu pewnie będzie mamy. Tak, to jest mamy i to jest brata. Tak, dobra. Mamo, tato, to są wasze walizki. Dobrze, dziękujemy. Okej, dobra, to najpierw moje rzeczy. Dobrze, ty możesz mieć tą komodę. Jej! Tak. Dobrze, to wpakuj sobie gdzieś tam zabawki. Dobrze, to tak, zabawki będę miał u góry. Dobrze. A na dole ciuchy, dobrze. Tak ci położymy tutaj. Ale jak ktoś nas, jak będzie chciał coś wyciągać, to możesz nas poprosić. Dobra. Okej, dobra, zostawmy to na razie walizkę. Dobra, to jest tak, no my. No właśnie. Na jedną półkę na pewno połóżmy nasze tablety. Tak, zgadzam się. I potem ciuchy. To po prostu jedna będzie miała jedną stronę, druga drugą. Dobra, super pomysł. Mogę się z tym zgodzić. I mamy 4 wieszaki, więc jedna bierze 2 i druga bierze 2. No okej. No to super, że zgadałyśmy, no. Czekaj, dlaczego tak idzie w bok? Serio, serio, jeszcze raz, serio. Ech, ojejku, jejku, jejku. Nie no, serio. Jakby to ma iść prosto. Dobra, nie jest tak prosto, ale dobra, już nie zostanie tak, bo nie mam tutaj siły. Nie. Prosto, okej, dobra. Ach, szkoda, że nie ma tu więcej szafek, no właśnie. Przydałoby się, no właśnie. Jakby naprawdę nie rozumiem tego, no ja też nie rozumiem. O wiele więcej szafek by się tu przydało. No właśnie. Dobra, i ja moje rzeczy dam też tutaj, dobra. Okej. W ogóle wiesz co, słyszałam, że jesteśmy tu chyba na więcej nawet niż 10 dni. Wow, naprawdę, no, fajnie, fajnie, no, nawet fajnie, spoko. W ogóle mam nadzieję, że nie będziemy tylko tu siedzieć. No nie, ja myślę, że rodzice nam coś zaplanowali. Też tak myślę, ale no zobaczymy, dobra. To odstawmy na szafę i zamknijmy to. Wózki piesków zostawmy, w sensie piesków i kotków, dobra. I teraz spakujmy nasze tablety, dobra.
W sumie. Okej, dobra. No to tak, zajmujemy teraz miejsca. Ja śpię tutaj, dobrze, to ja śpię tutaj. Okej, a ja śpię tutaj. Dobra, możemy się tak umówić. Dobra, to co na razie robimy? No nie wiem w sumie. Ja chcę chyba na razie posiedzieć na telefonie. No w sumie też. A ty nie wiem, jak coś chcesz, to możesz sobie tam porobić. No dobra, no jak nie chcecie ze mną bawić. No sorry. No okej, okej. Dobra, baw się. Okej, dobra, teraz my się musimy spakować. Tak, dobrze. W miejscu połóżmy wszystkie karty, telefony. O, właśnie, możemy mieć to rozłożone. Ty masz tutaj, ja mam tutaj. Dobra, tutaj odłożę. Okej, na razie ten tak odłożę tutaj. Teraz mamy to. Dobra, pierwsza szuflada będzie moja, dobrze. Mam nadzieję, że sobie coś na tym wyjeździe kupię. No, masz mało teraz ubrań, no właśnie, właśnie, bardzo mało. No, muszę sobie coś kupić. No, nawet, nawet. Dobra. Okej, i to zostawmy tutaj z boku i do tego możemy jeszcze włożyć. Dobra. Okej, dzieci, już w sumie dzisiaj zostaniemy w hotelu, bo już się robi późno, ale jutro się gdzieś wybierzemy. Okej, dobra. I coś się już ogarnąć chyba tutaj. O mamo, my w ogóle nie spakowaliśmy niczego, szczoteczek ani niczego. No co my teraz zrobimy? Coś się wymyśli. O, to są płyny do mycia zębów. Dobra, no to na szczęście jest coś. No dobrze, no to nie ma niczego złego, no. Dobra, to ja wchodzę pierwsza. Dobra. Bla, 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 bla. Tutaj jeszcze, okej. Dobra, teraz tak, umyję tutaj płynem do higieny. I jeszcze wypłuczę. I wtedy tutaj, dobra. Są też jakieś szczotki, więc chętnie... O, to jest coś dla taty, ale to nie teraz. Coś dla taty, dobra. Okej, i teraz ubiorę się w piżamę. I przygotuję sobie coś na jutro. Nie będzie właśnie to, co tu położyłam. Nie. Nie. Okay. Uff, dobra. Okay. Robi się już ciemno, więc ja już po prostu się położę spać. Dobra, więc...
Okej, dobrze. Zapalcie sobie tu jeszcze światło, bo zaraz trzeba się iść wykąpać. Dobrze. Dobrze, to ja idę pierwsza. Okej. Dobra, szybko. Tu, dobra. Okej, ja ten już, dobra. Gdzie jest moja piżama? Dobra. Okej. Dobranoc, dobranoc, dobranoc. Czekajcie jeszcze to. Okej, małe odłóż zabawki. Dobrze. Kogo tu telefon został? Dziewczyny, odłóżcie swoje już telefony do plecaka, w sensie, żeby wam to po prostu nie leżały. Dobrze, dobrze. Dobrze, to idź się zaraz wykąpać. Dobra, to. Dobra, ja też już się wykąpałam. Jeszcze ciuchy. Trzeba spakować sobie do szafy, dobra. Dobranoc, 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 dziewczynki, dobranoc. Okej, dobra, jeszcze małe tutaj, tutaj, dobra. Okej, ja też już, dobrze, dobrze, to idź już też spać. Dobranoc, dobranoc, mama. Dobra, dzieci śpią tutaj szybko, dobra, też to zgaszamy to światło i przebieramy się w piżamy. No właśnie, bo to już czeka nasz pewnie ciężki dzień. No właśnie, no właśnie. No dobra, to wam życzę miłego dnia. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i widzę się z wami już w następnej historyjce. Pa, pa!